Co jest grane? Gdzie ja jestem? Czemu tu są kraty? Czemu to jest bedrock? Przecież nie da się go wykopać. Czemu to jest obsydian? Dirt? Płaczący obsydian? Gdzie ja jestem? Kto co jest? To ja. Kto to jest? Dobra, gdzie ja jestem? Dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek. Nie wiem, jak to się stało, ale po prostu nie wiem jak, nie wiem, gdzie jestem nawet, ale taka jest pewność, że jesteśmy na Frankonowicach, bo tam jest mój skin i tam jest skin ochroniarza z Squid Game, no i tam jest miasto. Czyli musimy być w więzieniu. To na pewno. I nie wiem, czemu ja tu jestem, to ja nie wiem. O kurde, no i się położyłem przez przypadek. Nie wiem, o co chodzi. Mam tutaj dirta jedynie co. Ale wiecie co? Musicie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem. A wiecie dlaczego? Bo dostaniecie ciasteczko z mleczkiem o 3 w nocy. Oczywiście o 3 w nocy dostaniecie ciasteczko z mleczkiem. Jak zostawicie subka, łapkę w górę i suba z dzwonkiem. No, więc zaczynamy odcinek, ale no nie wiem, jak mam zacząć, gdy nawet nie wiem kto, ale ktoś mnie uwięził. Nie mogę zobaczyć jego nazwy. To jest stojak, można powiedzieć. W ogóle jedyne, co mam w ekwipunku, to zbrojkę jakąś, którą mogę zdjąć. Nie wiem jak, to mogę ją po prostu przecież zniszczyć. Nie wpadli na ten pomysł. I tu mam wzór sztandaru. Nie wiem, po co jest ten wzór sztandaru, ale na pewno nie mam itemków i ktoś mnie uwięził. To jest na pewno. O kurde. Nie chciałem go wyrzucać, tego wzoru. Może mi się kiedyś przydać. I jedyne, co mogę otworzyć, to tą bezużyteczną skrzynię, która jest zamknięta. Tam nie mogę dosięgnąć.
A na tą skrzynię, tej skrzyni nie dosięgnam, bo i tak mnie tamten chłop zasłania i tak bym jej nie dosięgnął, więc no. Nie wiem, o co chodzi, ale nie wiem. Dziwne coś jest. Nie mogę wyjść, głoduję. Jeden minus to jest taki, że głoduję. I nie wiem, co się dzieje. Dokładnie nie wiem, co się dzieje. Ale tu widzę przejście, więc wystarczy, że rozwalę tą kratę. No i chyba po kłopocie. Stój! Rozwalam kratę. Stój! Nie wiem, kto to powiedział, ale rozwalam kratę. Nie obchodzi mnie to. Stój! Dobra, nie pokoi się tym. Kto to mówi? Nikt już nie mówi, tak? Ej, to jest mój kibelek? To jest mój kibelek, tak? Nie no, super. Dzisiaj miałem ostatni dzień w szkole, bo będę jechał na wakacje, a tutaj w kibelku będę sobie miał, kurde, siedzieć. Może 24 godziny w kibelku, tak? Pająku, uwolnij mnie, ale pająku. Panie sztandardzie, niech pan mi da jedzenie. Piesek tam jest. Z tej celi? A mogę wyjść do tej celi? Ej, ej, jak wejdę do tej celi, będę mógł dosięgnąć tamtą skrzynkę i wyjść. Nie będziesz mógł wyjść. Dobra. Jeszcze raz ktoś coś do mnie powie, to ja wychodzę. Jak wyjdziesz, to umrze. Dobra. Jak ktoś się nie przyzna, kto to mówi, to ja wychodzę z tego serwera, wkurzam się i robię kopię i wchodzę do niego. Nie wiem, po co robić kopię, gdy mam już kopię serwera. Ale dobra, nieważne. Te kopie są nieprawdziwe, więc proszę mnie wypuścić, bo i tak, i tak kiedyś się wypuszczę. Czemu w tej skrzynce... Kurde, nie dosięgnę tej dźwigni, i tak bym nie dosięgnął. To w tej skrzynce nie ma, więc i tak nic nam to nie da. Więc jedyne, co mogę robić, to uderzać się głową w bedrocka albo w kratę. Odezwij się i powiedz, kim jesteś. Nie. Ja piszę do niego na czacie, a może on mnie nie słyszy. O, D, Z, W, I, nie, hit. Odezwij się.
Subskrybuj. Źle napisałem, ale możecie to zrobić, jak już to napisałem. Odezwij s i e. Odezwij się. Odezwij się. Odezwij się. Umiesz czytać? Chłopie. To mi bardzo przypomina Frediego. Ale kogo to obchodzi, że to mi przypomina Frediego, gdy i tak jestem w tym głupim więzieniu. Ja zaraz umrę z głodu. Mi tak szybko schodzi bieg. Jakby chciało mi się montować, jakbym mógł zmontować odcinek, to wiadomo, co by się stało, bym udawał, że drzwi są otwarte i bym wyszedł, ale nie mogę montować odcinka, więc te drzwi są dalej zamknięte. To nic i tak by nie dało. No. Odezwij się. Napisałem ci to. Jeszcze raz ci to napisać? Dobra. Odezwij. Nie o jeden. Odezwij się. Odezwij się albo umrzesz.
Czego chcesz?
Czego chcę? Wyjść chcę. No, w ogóle na początek kto gada?
To ja, Freddy.
No, super. No serio. Dzięki. Już jestem powiadomiony. Mogę wyjść z tego więzienia?
Nie mogę wyjść, zamknąłem ciebie.
Widzowie, musicie zostawić 10 łapek w górę, to wyjdę z tego więzienia. Postaram się wyjść z tego więzienia, bo nie wiem, ale Freddy, niby Freddy, nie wiem z jakiego powodu w ogóle nie odzywałem się do niego, nie wchodziłem do niego, był gdzieś, nawet nie wiedziałem, nie wiem gdzie. No i on sobie teraz mnie więzi w więzieniu i tak nie może być, więc musicie zostawić łapkę w górę i suba. No ale dobra, przechodząc do rzeczy. Freddy, czy ty mnie słyszysz?
Tak, słyszę cię.
To czemu nic nie gadasz?
No bo nie chcę.
Nie chcesz. Aha. Widzowie, strategia, jak ktoś nie chce gadać. Dobra, wymówka, nie chcę gadać. Bym mógł nawet z tego zrobić mema. Ale nie mogę, bo jestem w klatce. Jedyne, co mi zostało, to strój i wzór na nawet nie wiem co, wzór z sztandaru i jeszcze co mi głódek chodzi, więc byś mógł chociaż dać mi jedzonko. Błagam, błagam.
Sam sobie. Sam sobie wiesz.
Czemu gadasz jak robot?
No bo jestem robotem.
Aha, no ale powiedz mi, czemu mnie uwięziłeś?
Nie powiem ci tego, dowiesz się tego kiedy indziej.
Dobra, zostawiacie 10 łapek, żebym się uwolnił i żeby mi powiedzieli, czemu jestem uwięziony. A mogę chociaż zjeść?
No niech będzie.
Ej, co jest grane? Ej, uwierzcie mi, widzowie, no on mną sam kieruje. Ej, dosłownie on mną sam kieruje. Halo, o. Halo, co jest grane? On mną sam kieruje. Czemu? Jeszcze. Czemu jest... On wpisał gamę 1? Co jest grane? On mną chodzi. To są moje rzeczy. O kurde, to są moje rzeczy. Co jest grane? No ale on mną steruje, to nie ma sensu i tak. Halo. Nie, no i teraz survival mi da. Jak to jest... Widzowie, jak to jest możliwe? On powiedz mi, jak ty mną sterowałeś?
Nie mogę ci powiedzieć.
On ma jakieś cheaty. Znaczy, on mi w Minecrafcie wczytał, jakby można powiedzieć, że on w Minecrafcie przejął przed moim skinem, przed moim ciałem kontrolę i poszedł po jedzenie, jakby po prostu nie umiał się chodzić. Jakby nie umiał chodzić.
Bo nie umiem chodzić.
A, tylko jak ja ciebie ubierałem, to mogłeś chodzić.
Nie wiem, w stosunku do widzów.
Nie zniszczysz, nie. Dobra, nie. Nie powstrzymasz mnie. Nie powstrzymasz mnie do tego, do czego jestem zdolny. Rozwalę to, widzowie. Ja to rozwalam i idę do innej celi. Mi się nie chce, mi się nie chce, mi się nie chce. Mi się nie chce, mi się nie chce, mi się nie chce. 5 sekund zostało. O, mamy zniszczone. Możemy dosięgnąć tej skrzynki, ale... No, chciałem powiedzieć, ale zaraz to zrobimy. No, ale dał mi chłop przygodowy. Nie mogę niszczyć. Mogę tylko otwierać skrzynki. Mogę otworzyć tą skrzynkę? Nie mogę otworzyć skrzynki. To mogę wziąć?
Nie mogę. Przez chwilę mogłem, dwa razy mogłem otworzyć. Ale teraz wciskam otwórz i mi się nie daje. Tylko dwa razy mogłem otworzyć, ale zepsułem. O Jezus, a może coś tutaj jest? Trawa tu jest. No i sobie to da. Dał mi adventure. Adventure mi dał. Ty. On mi dał adventure. Adventure mi dał. Tryb przygodowy mi chłop dał, nie mogę niszczyć. Nie wiem, czemu dał jakąś kłódkę na tą skrzynkę i na to. Nie, mam dobrze? No. Wykop. Łatwo mówić tymi podpowiedziami, jak grać w Minecrafta na serio. No, nie no. Mógł zrobić wszystko, ale mi dał przygodowy. Oddaj mi na survival, chłopie.
Nie dam ci tego.
Co? Ej, widzowie. Co on robi? Ej, co ty robisz? Nie umiem grać w Minecraft? Co on robi? Co? On mi wchodzi na jakieś dziwne rzeczy. Halo? Co jest? A co jeśli on chce... Widzowie, on chyba chce mi... Nie, on jest jakiś głupi. Nie, dobra, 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 nie, dobra, dobra, nie, nie, teraz przesadzi. Wiem, co on chciał zrobić. Wychodzę z serwera. On chciał, wiesz co on chciał mi zrobić? On szukał, jakiś głupi po pierwsze jest. On szukał, jak wyłączyć mi operatora serwera. Wiem, na milion procent on tego szukał, ale jest zbyt głupi, żeby to zrobić. Nie wiem, czy wchodzić na Frankonowice, czy nie wchodzić. To jest jeden z tych światów. Tutaj też jest, mam dużo dziwnych światów. Nie wiem.
O, to jest jaka kopia? Kopia cheatowania, nie, nie. Kopia Kronowic, nie. Ja chcę... Kopię! Kopię poproszę. Czekaj, ja muszę skopiować Frankonowice i na nie wejść ponownie. Bo jak skopiuję, to go tam nie będzie, bo na kopii nigdy nie może się, nie dostanie się. Nie ma mowy, że dostanie się na kopię. Nie usuń świat, skopiuj świat. Jak dostanie się na kopię tego serwera, to ja po prostu nie wiem. Kopię Frankonowic, wchodzę, zgubić, coś tam, coś tam. Jest tu? No to jest kopia Frankonowic, on jest w ciele. Można widzieć, że on jest w takiej malutkiej formie stojaka. Jestem w więzieniu, nie mogę niszczyć, on tutaj jest, powiedz coś. Nie gada nic, czekajcie. Mogę sobie wziąć, nie wiem, ustawienia, przygodowe przetrwanie? Mogę. Mogę sobie wziąć przetrwanie. Mogę sobie, nie wiem, robić wszystko. Otworzyć tą skrzynkę, bo to jest kopia. Nie wiem, co mogę zrobić jeszcze. Nic dalej nie mogę zrobić. Kopia i tyle. Nie wiesz co, to ja sobie. Wiecie co? Następny odcinek będzie... Jutro będzie następny odcinek. Wypytam się, nie wiem, kogoś, kto już jest na Frankonowicach, czy by nie chciał, nie wiem, na przykład mi pomóc, albo cokolwiek. Na dzisiaj też koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Ja będę się ciągle zdziwiał, co jest grane. No więc... No się też koniec odcinka. Nie wiem, co zrobić. Może z kimś jutro będzie odcinek, może z czegoś innego może nagramy, nie wiem. Odcinek samemu. Na dzisiaj to już koniec odcinka. Na razie. Po prostu na razie.